Witamy po dłuższej przerwie antenowej. Trochę nas nie było właściwie.
No, ze względów
Ostatnimi czasy różnych względów.
zdrowotnych.
Może u Ciebie zdrowotnych, u nas pracy jak zawsze dużo. Przyjemnych rzeczy przyjechał dzisiaj do nas Apik od naszego wspólnego znajomego.
Tak, to jest samochód, który będzie dowodem w sprawie, nie wiem czy wiesz.
W jakiej sprawie?
Rozwodowej, bo żona nie wiedziała, że wydech był zrobiony.
A, tak, dzisiaj rano już coś było wspomniane, że żona jak odpala rano samochód i ten tak zwanym cold start coś, wiesz, robi się głośniej niż było.
Co tutaj jest? Mały silniczek?
Wiesz co, malutki silniczek, to jest litrówka TSI, 115 koni.
Mhm.
Takiego egzemplarza konkretnie jeszcze nie robiłem, tak więc o jakichś tam przyrostach na razie nie będę mówił. One nie będą jakieś kosmiczne, myślę tam dodamy 30 koni, 50 N, nie więcej. On ma chyba 200 newtków w serii, z tego co się orientuję.
Aha.
I do tego na koniec będziemy robić smaczek w postaci popsów.
W żadnym wypadku.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
To będziemy walczyć, żeby coś tam z tej ruły pyrkało. Mamy tutaj usunięty środkowy tłumik, z tego co mówił.
Dobra.
Mamy go zastąpiony rurą FI6.
Czyli to jest... Jedyna modyfikacja to jest tutaj?
Tak, jedyna modyfikacja i leży tu jeszcze koło mnie sportowa wkładka filtra.
Czyli to jest co? 1 liter, 3 cylindry, turbo, manual.
Ja 1 liter, 3 cylindry turbo. Manuel.
Czyli 115 koni, zobaczymy, co z tego zostało.
Tak. Albo może będzie jakiś gratis od firmy.
A kto wie?
Logujemy wehikalem naszym ulubionym jak zawsze. Co logujemy? Redukcję, jeżeli chodzi o spalanie stukowe, wynikowy zapłon, ciśnienie doładowania, ciśnienie paliwa, loady, boosty, lambdy, obroty silnika i AT. Chyba wystarczy. Już w benzynie tych parametrów, PID-ów tak zwanych logujemy znacznie więcej niż dieslu. Wynika to z tego, że jest to nam po prostu potrzebne, żeby jakoś poprawnie to przeanalizować, jeżeli chodzi o działanie tego silnika w serii, a później po programie, nie?
Dobra.
Tych wszystkich zależności.
A czy Dynamode zostanie, jak wyłączę Pikachu?
Tak, zostanie, no.
Bo mnie wkurza.
Dobra, trzymaj laptopa.
No nie ma tu za dużo miejsca na to.
Nie ma, nie ma, ale musimy się zmieścić.
A nie, czekaj, jeszcze mogę odjechać.
Oglądałem tam jakieś realizacje innych firm tych Audi i zazwyczaj było tak, że ta seria wychodziła tam 120, 122 konie. Myślę, że też tak wyjdzie nam. Zobaczymy, nie? To jest, nie?
To nie są tanie rzeczy, wiesz? Ja tego nie mam w Golfie.
Ambiente?
No tutaj nie, w drzwiach mam tylko. No a tutaj nie ma w drzwiach.
Około 120, praktycznie równe 120, nie? Tak jak tam zamiast 115.
Zamiast 115, czyli...
No, czyli tak jak mniej więcej się tam orientowałem, tak to nam wyszło.
Dobra, soft już jest gotowy, ale nie jest to gotowiec, tylko dla jasności. <laughs>
No nie, nie jest to gotowiec, wydłubałem go sobie sam. Zobaczymy, co z tego wyszło. Albo wyjdzie, no.
Włączę jeszcze światła, bo tych liczników nie widać. To co, da się więcej?
Zobaczę po parametrach tego loga, co nagraliśmy przede wszystkim, czy nam nie cofa już zapłonu.
Mhm.
Ile tego zapłonu wynikowego jest, jaką lambdą idziemy i przede wszystkim czy wastegate jakikolwiek nam jeszcze zapas tą górą daje na wiesz, na więcej boostu górą, żeby tego konia trochę, wiesz, jeszcze zmusić do przyrostu.
Na co, na doładowanie, tak?
Mierzymy go sobie jeszcze raz. To często jest tak, że przez ten pierwszy pomiar układa się jeszcze PID odnośnie sterowania wastegate'em. No, pękło 140 koni.
140 koni, tak?
Tak, 140 koni pękło i zaraz zobaczymy, jak moment się ułożył, ile tego momentu jest. Wiesz co, dmuchamy już tu 1,55 bara w piku.
Mhm.
Wiesz, musimy pamiętać, że turbko jest malutkie i silniczek też nie jest jakoś specjalnie pancerny, tak więc wiesz, tutaj żeby tego momentu jeszcze podnosić, no siłą rzeczy musiałem ten peak boost jeszcze tam o dziesiątkę bara dźwigać.
Mhm.
Ale nie wiem, czy chcę. Myślę, że taki 1,55 to już i tak jest całkiem, całkiem sporo. 140 koni, 225 N. No tego Newta, kurde, jakoś tak bez szału w sumie.
Mhm.
Może spróbujemy go sobie jeszcze zmierzyć, wiesz co, czwartym biegiem. Teraz mierzyliśmy trzecim biegiem.
To będzie dłuższy pomiar teraz.
Będzie dłuższy pomiar. No, zobaczymy, jakim newtem on się przedstawi na czwartym biegu.
Aha.
No. Serię było ciężko na czwartym biegu zmierzyć, bo ten pomiar był za długi. Natomiast może po modyfikacji czwórka okaże się optymalna, nie? Mamy teraz już więcej momentu, więcej mocy. Jedziemy.
No. Myślę, że to był dobry pomysł, żeby go czwartym biegiem zmierzyć. I cyk. Ile nam wyszło? 230. No czyli całkiem w sumie podobnie, nie? Jeżeli chodzi o wartość. Trochę inaczej ten przebieg wygląda tego momentu, że z dołu jest ciut więcej tego newta, z samego dołu.
Czyli na tym czwartym biegu zdążyło się ten miód pojawić teraz, tak?
Tak, tak. Na tym czwartym biegu lepiej się ten dół nam nadmuchał. Końcowy wynik, jeżeli chodzi o moc, tam 138, było 140, ale to też wynika z tego, że trochę nam się dolot już gotuje, mamy 60 stopni, 60 stopni w dolocie.
Mhm.
To też nam trochę tego konia zbija z pomiaru na pomiar. Co do momentu 230, wiesz co, zerknę zaraz sobie, co tutaj nam się nagrało. Ale powiem Ci szczerze, że nie chciałbym, wiesz, przekraczać 1,6 bara w piku.
Aha.
Tak więc zobaczę, ile mamy teraz. No i co? 139,6 i 235 newtków, przy czym mamy już dość gorąco w dolocie, bo na końcu pomiaru prawie 70 stopni, no nie? I to już jest wartość taka, gdzie wchodzą korekty od zapłonu, tak czy siak.
Czyli gdyby było chłodniej, byłoby lepiej.
Gdyby było powiedzmy w dolocie 30 stopni albo 20, no to byłoby myślę jeszcze 2, 3, 5 koni więcej. Momentu 235 jest i tyle zostaje. Nie chcę więcej tego momentu na siłę rzeźbić.
Mhm.
Jest fajnie. Ten plik V2 to była taka moja fanaberia, żeby tam parę rzeczy jeszcze dopicować, które mi ewentualnie lekko nie pasowały. No i myślę, na tym go zostawimy.
A jak to? A popsy?
No, mówię, na tym go zostawimy, jeżeli chodzi o, wiesz, moc i moment, a popsy zaraz będziemy robić.
Okej.
Popsy jeszcze trzeba przygotować. No i co, misja się powiodła, mamy stage 1 w apiku zrobiony, plus tam jakieś popsy, które pewnie <laughs> uwiecznisz na filmie. Ja tam nie jestem zwolennikiem popsów w ogóle, ale to brzmią całkiem fajnie. Ustawiłem je dopiero powyżej 4000, bo nie ma tu za bardzo metody, żeby robić je na jakimś sportach czy coś, bo tu chyba nawet nie ma żadnego Drive Select. Ten sterownik też nie ma modułu Sound Tuning osobnego na...
No, nie mamy trybów jazdy, nie mamy DSG z S-ką.
No, nic tutaj nie ma, tak więc już popsy po prostu ustawiłem powyżej 4 A się czy się nie da?
Co, kierownicę się nie da ruszyć?
Nie, tylko do siebie nie ruszę.
Chyba się nie da.
Tak więc powyżej 4 są, do 4000 powinna być cisza, no i jest cisza, no.
Mhm.
Wiesz co, nie jeździłem takim apikiem jeszcze, ani w serii, ani po modzie. Ale myślę, że jak to ma mieć teraz te 140 koni, to
Powiem ci, te autka się fajnie prowadzą, bo one mają fajny rozstaw kół. To idzie.
idzie, nie?
No. Mają fajny rozstaw osi, wiesz, nie mają nawisów i są stabilne nawet przy dużych prędkościach. Oprócz tego, że to jest lekki samochód i łatwo go zdmuchnąć z drogi, nie? To prowadzi się...
Zresztą właściciel coś tam mówił, że jakieś wyższe prędkości tym samochodem rozwijał, nie?
Dobra, aha, a tutaj tak. Oprócz tego, że jest moc, oprócz tego, że są popsy, to zdjąłeś rev limiter,
No rev limiter na postoju.
czyli można robić przegazówkę.
Można przegazówkę, można się popisać popsami przed sąsiadami, czy jakąś tam inną młodzieżą.
Tak.
Fajnie, powiem ci.
A, fajnie słychać tu nawet. No dobra.
Fajnie, fajnie słychać tego popsa delikatnego.
Zdjąłeś też, poczekaj, zdjąłeś VMAXa?
Tak, to nie Maxa. No chociaż on tutaj był i tak na 240, a licznik jest wyskalowany do 220, tak więc no nie oszukujmy się, że tylko taka kosmetyczna zmiana w sofcie, nie?
Tak przy okazji.
No tak przy okazji.
Czekaj, spróbujemy, bo ja uchylę szybę. Możesz przegazować go teraz troszeczkę?
A co, że tutaj?
No co?
Tak przy ludziach?
No co? Wstydu nie ma. Myślę, że klient będzie zadowolony i pewnie przyjedzie na wyłączenie popsów.
Tak, myślę, że miesiąc, może nawet szybciej i będzie z powrotem. No zdarza się, że klienci, wiesz, przyjeżdżają później te popsy wyłączyć, bo jednak okazuje się to być, wiesz, denerwujące w samochodach, gdzie nie ma za bardzo opcji, wiesz, rozdzielić sobie tego na jakiś tam tryb jazdy.
Nie ma. Mhm. Mhm.
Że nawet jak powiedzmy zrobię powyżej tych 5000, no to i tak powiedzmy przy jakiejś tam jeździe autostradowej czy coś, no to ludziom to przeszkadza, nie? I chcą to wyłączyć.
Czekaj, przegazuj jeszcze.
Dobra, to jeszcze raz.
<laughs> Ale bzdura.
<laughs> Tak, ping-pong.
No, dobra, to na razie.
<laughs> No, na razie. No, właśnie go chcę włączyć.
Okej.
Zepsuł się.
Zepsuło się.
Nie wchodzi w dynamoda, no.